Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Takie poranne rozkminy, 5:30 wstałem, wybudziłem się pełen energii, werwy, wykonałem parę fajnych rzeczy jeszcze, odwiedziłem roślinki, prawda, porozmawiałem z nimi, przygotowałem pomidorki do tego, żeby je tam podwiązać odpowiednio. Tego typu fajnych historii oczywiście, zaparzyłem yerbę, przygotowałem takich parę fajnych, smakowitych, prostych rzeczy w ramach prostego jedzonka, takie, że sobie już tam jest przygotowane. Zażyłem oczywiście i zielonego, i ashwagandy, tudzież kordycepsu i paru jeszcze innych wspaniałości. Wczorajszy dzień miałem taki dzień bezjedzeniowy, ale swoją drogą te zieloności czasami sobie gdzieś tam również taki dzień bezjedzeniowy konsumuję. I takie poranne rozkminy, oprócz tego, że tutaj Sówka pozdrawia, że tutaj oczywiście pozdrawia podkowa z końmi, taka fajna, już właśnie działa rewelacyjnie. Tutaj rosną sobie kwiatki w tych takich korytkach, pelargonie i nie tylko zresztą. Ale te poranne rozkminy dotyczą rzeczy bardzo prostej, nieskomplikowanej. One przyszły mi dzisiaj rano właśnie 5:30, kiedy się wybudziłem, a może 5:15, jeszcze troszkę pomedytowałem sobie, popatrzyłem przez okno na roślinki, na orzech, który tam buja, prawda, obserwowałem, czy już ptaszki biegają gdzieś tam po tymżeż orzechu i nie tylko orzechu. I w tych rozkminach jest rzecz bardzo prosta, nieskomplikowana. Otóż cukier i sól w jednym mieszkają ciele. Przy czym cukru jest do oporu, a soli niedostatecznie. Może się to nie zrymowało, ale generalnie sól, jak wielu mądrych tego świata, ja mówię mądrych, rozgarniętych, uczciwych, którzy mówią jednoznacznie, że sól to jest coś, co jest niezbędnikiem w naszym organizmie, a cukier to są te wszystkie różne dziwne choroby, włącznie z Parkinsonami, Alzheimerami, rakami itd. itp. Ale mówiąc teraz o soli, otóż gdybyś zrobił takie doświadczenie, wziął takie dwa kubeczki, dwie szklanki, do jednej wsypał do oporu tak, żeby taki zrobić roztwór taki cukrowy, prawda, cukru tam tak długo, aż już prawie się, <coughs> nie chcę rozmieszać, o cukrze mówię, to od razu <laughs> kaszelek, od razu wymerdać ten cukier tak dużo, żeby tam taki gęsto aż było, a w drugiej zrób to samo z solą. I weź powiedzmy sobie bateryjkę, takie zwykłe, tam taki mały prąd, żeby czasami sobie kuku nie zrobić. I weź kabelek jeden, przetnij kabelek gdzieś tam i zrób takie doświadczenie, w którym jakby sprawdzasz przepływalność prądu w tym kubeczku czy szklance z cukrem, z nasączonym kubkiem cukrem, a w drugim sprawdzisz, przecięty drucik wkładasz do tego pojemniczka z solą i z jednej strony mamy Jeden drucik, z drugiej drugi i chodzi o to, żeby zobaczyć, gdzie przepływa prąd. I się okazuje, że tam, gdzie cukier, to absolutnie jedna wielka pustynia, żadnego przepływu nie ma. Poza w perspektywie, jeśli chodzi o organizm, różnego typu przypadłościami, a przy soli raptem się okazuje, że prąd przepływa. A w związku z tym, że my jesteśmy dużym układem elektrycznym, że my, aby być w homeostazie, ten prąd musi płynąć, te komórki muszą komunikować z sobą, te impulsy elektryczne powinny przepływać i nie nazywajmy tego, czy to prąd stały, czy zmienny, bo tu w tym przypadku organizm wie, jaki prąd powinien być w naszym organizmie. Zatem zdecydowanie polecam zrobić takie doświadczenie i to odkrycie spowoduje, że zauważysz, że ten cały kociokwik, prawda, tak jak kiedyś z konopi zrobiono czarnego luda, nie bez powodu, ktoś miał w tym kolosalny interes i ktoś doskonale rozumie, jak dalece ten świat i jak dalece te społeczności można zmanipulować, wcisnąć im pewien kit, oni to łykną, prawda, I wracając do tych soli. Otóż z nadmiarem soli generalnie organizm sobie poradzi. Przez pot, przez wydalanie moczem, kupką, prawda, potem również, a z cukrem jest gorszy problem, on się po prostu odkłada. Odkłada, odkłada i nie ma przepływu prądu. Jak nie ma przepływu prądów, komórki nie rozmawiają z sobą, komórki zachowują się dziwnie, komórki są rozkojarzone, każda komórka zaczyna myśleć tylko i wyłącznie o sobie, samochodzik jedzie tutaj, pan budowlaniec gdzieś tam już wybiera się do pracy. Takie proste doświadczenie warto zrobić, warto zdać sobie z tego sprawę, zatem to, kiedy powtarzamy na okrągło przed każdym posiłkiem szczypta soli do buźki, potem jest te neuroprzekaźniki, które są na przykład w soli kłodawskiej, tu z uporem powtarzam, sól kłodawska, na drugim miejscu ewentualnie himalajska, ale sól kłodawska, ta czechszetyńska, ta z tych potężnych głębin, ktoś mówi, ale ja tylko morską, a sól kłodawska to jaka jest? Nie morska? Nie ma soli niemorskiej. Chyba że jest jakaś taka, powiedzmy, solanka, czyli ważona z różnych tam soli, ale to już powiedzmy jest troszkę przekombinowane rzecz. One są czasami skazane, szczególnie do kąpieli, ale generalnie sól kłodawska number one, jeśli mogę powiedzieć moim rewelacyjnym body language językiem angielskim. Takie proste doświadczenie, o którym wspomniałem przed chwileczką, niech Ci otworzy oczy, żebyś zrozumiał, jak dalece sól jest niezbędną historią. Oczywiście nie kilogramami, bo tutaj to też nie jest najlepsze rozwiązanie. No, zjesz za dużo, to Cię tam ewidentnie przeczyści. Zresztą jedna z metod oczyszczania organizmu to jest z wykorzystaniem, powiedzmy sobie, mocno nasączonej wody solą. Taka prosta rozkmina poranna, zatem pamiętaj, cukier i sól w jednym mieszkają ciele. Cukru w znakomitej większości świata jest do oporu. I ten cukier jest wszędzie, jak wiemy doskonale. Ktoś mówi, ale ja cukru nie jem, ja chleba nie jem i tak dalej, ale słodkie, a na słodkie tak, ciasteczko czasami. No właśnie.
I w tym jest taka pruderia, oszukiwanie siebie samego często. Stąd też ten transfer zdrowia, który dajemy, tam to słowo uczciwie, co bardziej rozgarnięty mówi, faktycznie z tym słowem uczciwie jest najtrudniej, dlatego że ludzie z natury rzeczy się oszukują, siebie samych, bezsensowne, prawda? No bo jak tam kogoś w rodzinie oszukujemy, no to ma jakieś tam uzasadnienie, no bo chcemy coś tam wyłuskać, nie wiem, coś, no różnie, prawda? No to jeszcze jakaś logika jest, to nie znaczy, że to jest okej, prawda? No ale jeśli sami siebie kantujemy, oszukujemy, to już w ogóle jest skrajny debilizm z idiotyzmem, przy czym tu przepraszam wszystkich debili. Zatem pamiętaj, sól absolutnie tak, mała sugestia nawet, kiedy my dzisiaj na saunę jedziemy co środę na 2 godziny. Oczywiście nie 2 godziny w saunie, tylko saunę mamy wynajętą, prysznic oczywiście i chwilę odpoczynku w tym wszystkim. To również mamy z sobą sól, oprócz olejków eterycznych, wspaniałości różnych i siebie wzajemnie. To właśnie ta sól jest wskaźnikiem takim istotnym, wskaźnikiem może nie, ale istotną rzeczą, która jest po prostu czasami niezbędna, żeby sobie w którymś momencie zażyć, a na pewno warto mieć, dlatego że jakieś palpitacji serca często, jakieś częstawki, które biorą z racji braku potasu itd. Itp. No to ta szczypta soli z tymi neuroprzekaźnikami, z tymi kolosalnymi ilością mikro i makroelementów tych naturalnych, wtopionych bez chemii, bo sól kłodawska jest tak dalece głęboko, ta czekrzetyńska, że nie zawiera żadnych w sobie świństw. Pod warunkiem oczywiście, że te świństwa do opakowania nie zostały wtłoczone, no ale my w Taoria.pl akurat z tego co wiem, przynajmniej nasi dostawcy nie bawią się w kombinowanie, że jakiś żelazocyjanek, że jakieś tam powiedzmy sobie inne dziwne rzeczy, czy udawane jodowanie soli, prawda? Pamiętaj, sól absolutnie tak, cukier zdecydowanie nie. I tu i zawsze pamiętam to moje młodzieńcze rozkminy, kiedy odkryłem jeszcze w podstawówce, że przecież kiedyś karawany handlowały solą, ale nigdy cukrem. Baw się dobrze, do miłego. Pamiętaj, sól i cukier w jednym mieszkają ciele. Pytanie, jak dalece u Ciebie w ciele jest tego właściwego neuroprzekaźnika, jakim jest sól, żeby te komóreczki komunikowały, że wszystkie te sole Schusslera, prawda, itd., itp., żeby one rozmawiały, żeby ta płynność błony komórkowej była zachowana, żeby wzmocnić pH i żołądka, i organizmu, żeby były odpowiednie krwi. Do tego służy sól. Kłodawska, podkreślam najlepiej, nie cukier. Cukier to są wszystkie, większość chorób, które współcześnie są, już nie mówię o otyłości, ale większość chorób tych mocnych, Alzheimery, raki, alergie itd. Itp. To jest cukier. W mózgu, w całym ciele. Do miłego.